Siemano, z tej strony ja, Stachu, i po tytule odcinka pewnie się dowiedzieliście. Drugi odcinek na jeden dzień miał wpadać o 12, ale to jest tylko reklama. Uwaga, takie felgi. Firma Whell Master. Najlepsze felgi. Takie jak ma Carly, takie jak ma Kiełek. Zaraz pokażę, jaki ma Kiełek. Firma Whell Master, Adam Wałęsa. Numer telefonu to 600, 690 601 9. Nie, czekaj, nie. Numer telefonu to 609. Nie, czekaj. Tak to 690 619 697. Taki macie numer telefonu, jakby co, to podam wam w opisie. Musicie mieć takie same felgi, jak macie zabrudzone albo jakieś takie. Tak, czekaj, pokażę wam, jakie ma Kiełek. Kiełek, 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 kiełek. Kiełek. O, jest! Takie felgi ma Kiełek. Chcecie mieć takie? No to oczywiście dzwońcie pod numer 690 619 697. Taki numer. Podam wam ten numer w opisie. A ja co? Wpadajcie na live'a w sobotę. Ale co? Bez zbędnego przedłużania. No, nara!